Co ukrywa partia Szymona Hołowni? Taki tytuł czytamy w najnowszym numerze tygodnika Newsweek, który kolejny raz uderza w marszałka Sejmu Szymona Hołownię. Po tym jak kilka tygodni temu mieliśmy publikację również w tygodniku Newsweek tej samej autorki, Renaty Kim, w której oskarżono marszałka Sejmu Szymona Hołownię o bycie studentem Collegium Humanum, tak teraz mamy szeroką publikację, w której czytamy o brudach w partii, o pieniądzach, jakie mają być w partii, o posłankach, które miały finansować kampanie wyborcze największych polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, czyli Szymona Hołowni i Michała Koboski. Dlaczego mamy taki strzał właśnie teraz w marszałka Sejmu Szymona Hołownię? O co toczy się gra? O tym w nowym materiale zapraszam serdecznie. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze króciutko poproszę o kilka rzeczy. Dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, bo to dobre dla zasięgów i też chciałbym przeczytać wasze opinie. Oglądajcie nasze filmy do samego końca i dajcie suba. Bardzo prosimy o subskrypcję, bo chcemy rozwijać nasz kanał, żeby był źródłem rzetelnej publicystyki, konserwatywnej publicystyki, tak potrzebnej w tych trudnych naszych dzisiejszych czasach. Moi drodzy, to jedziemy do publikacji tygodnika Newsweek, ale muszę coś przypomnieć. Kilka tygodni temu mówiliśmy o tym na kanale Analiza Polityczna bardzo szeroko. Tygodnik Newsweek w artykule autorstwa Renaty Kim ujawnił, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia oraz Michał Kobosko, jeden z liderów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, dziś europoseł, mieli być studentami Collegium Humanum, tej słynnej, yy, bardzo negatywnie dziś odbieranej uczelni. Studentami, czyli podobno byli na uczelni, byli zapisani na uczelnię, ale nie chodzili na tą uczelnię. Hołownia zaprzecza, Kobosko zaprzecza, sprawa się trochę rozmyła, ale odebrała yy, nieco popularności Szymonowi Hołowni i z pewnością dostarczyła mu wielu nerwów, bo pamiętamy zresztą wówczas Szymon Hołownia powiedział, że to yy, burzy zaufanie w koalicji, jeżeli takie rzeczy wypływają do tygodników. I tym razem w styczniu, już w nowym roku, mamy kolejny atak. Chociaż nie nazwałbym tego atakiem, to jest publikacja. Publikacja tygodnika Newsweek podo-, ponownie autorstwa Renaty Kim. I tutaj mamy tym razem tytuł Co ukrywa partia Hołowni? Ujawniamy finansowe kulisy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Przeczytam wam lit tego artykułu. Miała być nowa jakość w polityce, są niejasności w finansowaniu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni i mnóstwo pytań, na które partia nie chce udzielać odpowiedzi. O co chodzi, moi drodzy, tak yy, pokrótce? Niejasne finansowanie, wykorzystywanie polityki do załatwiania prywatnych i interesów oraz chaos decyzyjny. To wyłania się głównie z tekstu Renaty Kim na temat Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Tygodnik opisał między innymi działania pani poseł Izabeli Bodnar z Wrocławia. To jest ta pani, która była w drugiej turze wyborów samorządowych w wyborach na prezydenta Wrocławia. Przegrała ostatecznie z Jackiem Sutrykiem.
Yy, polityk miała obiecywać pieniądze na kampanię, a jej przekaz wzmocnił fakt, że jej były mąż to potentat branży śmieciowej na Dolnym Śląsku. Według Newsweeka pani poseł Bodnar publicznie podkreślała, że załatwi pieniądze na kampanię Szymonowi Hołowni i Michałowi Kobosce. Yy, zaskoczyło nas, że rozpowiadała również ludziom, że idzie do polityki, by pomóc mężowi opędzić się od kontrolerów, kontrolerów Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska i prokuratury. Mówi były działacz Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, cytowany przez tygodnik Newsweek. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Gazeta Wyborcza poinformowała, że mąż pani poseł Maciej B. według śledczych miał e, rozwiązać kontrole skarbowe w swoich firmach z branży śmieciowej za łapówki. No i tu mamy sprawę prokuratury, tu mamy wiele problemów pani poseł Bodnar. Yy, I tygodnik opisał również nieprawidłowości w przepływie pieniędzy pomiędzy partią a stowarzyszeniami finansowanymi z, i związanymi z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt. Od wielu miesięcy, tu cytat, byli działacze składają do prokuratury zapytania w trybie dostępu do informacji publicznej. Pytają o wydatki związane z kampaniami Izabeli Bodnar i wzajemne rozliczenia między Polską dwa tysiące pięćdziesiąt a Fundacją Polska Odnowa. Moi drodzy, no i słuchajcie teraz tego, czy P K W zajmowała się finansami Polski dwa tysiące pięćdziesiąt? Wszystko w porządku, pieniążki płyną, pan minister Andrzej Domański wypłacił pieniędzy, tutaj jakoś nie, nie było żadnych problemów. Moi drodzy, yy, Newsweek poinformował o sprawie marszałka Sejmu Szymona Hołownię, zadał pytania marszałkowi i co? Nie mamy żadnej odpowiedzi od pana marszałka. Prawda, że ciekawe? Jak się pali pod własnym gruntem, to nie odpowiada się na pytania, ale ja wam tutaj muszę przeczytać jeszcze jeden dialog, który jest opisany w tygodniku Newsweek, jeden, jeden cytat. Osoba, która biała, brała udział, mówi tutaj tygodnikowi Newsweek, w spotkaniach partyjnych, mówi tak. I nagle Izabela Bodnar pyta, kiedy w końcu zaczniemy tę kampanię? Michał, tutaj do Michała Koboski, obiecałeś, a ja ci już pięć dych wpłaciłem, a ty dalej nic nie, się nie robisz, nic się nie dzieje. Zapanowała konsternacja, wszyscy słyszeli, Michał Kobosko też. Zrobił się szum, bo ona przecież wprost powiedziała, że wpłaciła pięćdziesiąt tysięcy na kampanię naszego ówczesnego lidera, bo wtedy jeszcze był plan, że Kobosko wystartuje z jedynki we Wrocławiu, czyli rodzi się tutaj plan, jak to jest i kto finansował kampanię wyborczą Szymona Hołowni, Michała Koboski, bo Izabela Bodnar miała wpłacać wielkie pieniądze na rzecz Funduszu Wyborczego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Bardzo ciekawa sprawa, bardzo bym chciał, żeby marszałek Sejmu Szymon Hołownia odniósł się do tej sprawy, bo to jest kolejna taka sprawa z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt w tle, gdzie tam listy wyborcze, wpłaty na kampanie wyborcze. Pamiętamy byłego już posła Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, który już jest teraz posłem niezależnym, Michała Gomołę z Opolszczyzny. Afera ujawniona przez Nową Trybunę Opolską, że pan poseł i jego dziewczyna, która prowadziła firmę P R-ową, Miał nakłaniać ludzi do tego, żeby wpłacali pieniądze, a za to otrzymają na przykład dobre miejsce na liście w wyborach samorządowych. A skandal jakich mało i dobrze tutaj Newsweek napisał, że miała być nowa jakość w polityce, miało być wszystko inaczej, a jest bardzo brudno i bardzo nieciekawie. Cóż, no my tutaj na kanale Analiza Polityczna mówimy niemal od początku roku, od marca, od kwietnia, że to wszystko źle wygląda w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. Cieszę się, że oni też to teraz zauważają, ale dlaczego oni to zauważają, moi drodzy? Dlatego, no ja bym to łączył jednak z kampanią prezydencką i kampanią Rafała Trzaskowskiego, bo ktoś tu ewidentnie chce panu marszałkowi Hołowni zaszkodzić. I najlepiej, żeby ten pan marszałek pod wpływem takich publikacji wycofał się z wyborów, ponieważ to jest moja teza, w Platformie Obywatelskiej, łącznie z panem premierem Donaldem Tuskiem, chyba pojawiło się przekonanie, że Rafał Trzaskowski, jeżeli nie wygra wyborów prezydenckich w pierwszej turze, to w drugiej może polec. Dlatego chcą mu polikwidować tych wszystkich kontrkandydatów w pierwszej turze i najlepiej niech oni wszyscy poprą Rafała i może się uda wygrać w pierwszej turze. Plan jest bardzo ryzykowny. Dlaczego? Ponieważ jeżeli wszyscy kandydaci czy kontrkandydaci Trzaskowskiego pod wpływem nacisków zrezygnują, to to po pierwsze zdemobilizuje część wyborców, którzy mogą nie dać Trzaskowskiemu wygranej w pierwszej turze, a jeżeli on nie wygra w pierwszej turze, a nie będzie innych kontrkandydatów, to w drugiej turze naprawdę nie będzie miał z czego cierpę, czy czerpać głosów i pojawi się problem, pojawi się element demobilizacji. Alarmują już o tym inne tygodniki. Cytowałem tutaj na kanale Analiza Polityczna, zalinkuję w pierwszym komentarzu do tego filmu materiał z wczoraj, omawiałem publikację tygodnika Polityka, który mówi, że jeżeli PiS zmobilizuje swoich wyborców, a po stronie Trzaskowskiego będzie demobilizacja, to wygra kandydat popierany przez partię Prawo i Sprawiedliwość, czyli Karol Nawrocki. Oni się tego obawiają. I ja bym łączył tę publikację właśnie z tymi obawami, moi drodzy. Będziemy to śledzić, będziemy komentować. Kto dziś ogląda ten materiał, dziś w niedzielę yy, dwunastego stycznia, to zapraszam yy, na godzinę dwudziestą. Analiza na żywo, również poruszymy kwestię Szymona Hołowni. Będzie można zadawać pytania. Zapraszam.